Przekonani jesteśmy o jego winie, ale dopóki się nie przyzna, tylko wszystkowidząca może dać świadectwo.
Kiedy patrzysz na innych ludzi, pokazujesz im wszystko, czego się wstydzą. Ty masz taki dar.
Ludzie się mnie boją, to nie dar.
Nie wykorzystasz go, dopóki nie nauczysz się, kiedy go użyć,
Nikodemusa znaleziono pijanego w sztok, z nożem w dłoni i krwią ofiar na rękach.
a kiedy poniechać.
Na podstawie bestsellerowej powieści.
Popatrz na mnie. Spójrz mi w oczy. Nie widzę jego winy. Wstydzi się czegoś, ale nie zabił swojego ojca ani nikogo z rodziny. Mamo! Dina!
Nastały nowe czasy!
Jestem lordem. Uczynię lud wolnym. Musimy się wydostać.
Jesteś córką wiedźmy. Potrzebujemy poklasku gawiedzi.
Gotuj się.
Musimy dowieść twej niewinności i zdemaskować Drakana.
Jesteś naszą jedyną nadzieją.
Wszystko widząca. Wkrótce w kinach.